Witam, próbny filmik. Dzień dobry. Dzisiaj będzie troszkę o dla ludzi starszych. Coś w stylu demencja i choroby neurologiczne, takie jak na przykład Parkinson, jak również coś no, krótko na temat hormonalni, hormonalnej terapii zastępczej. Od czego tu zacząć? No cóż, starość nie musi być taka, jaka jest, czyli nie, nie musimy być zgnuśniali, spiczniali. Możemy temu zaradzić. Wiadomo, ludzie z, z lenistwa nie chce im się grzebać po internetach. Wierzą w to, co mówią lekarze, a lekarze niekoniecznie się dokształcają, dokształcają z najnowszych wynalazków, bądź też nie mogą poradzić tego pacjentowi, bo, bo, bo nie mogą. Mówimy tutaj o peptydach i hormonach. O ile jeszcze kobieta ma menopauzę, idzie do lekarza, lekarz jej wali hormony, bez żadnego problemu, recepta leci, czy nawet młodsze mm, dziewczyny, które lecą do tego i dostają na dzień dobry e, kobiece hormony jako antykoncepcja. O tyle facet e, przyjdzie do lekarza, a lekarz mu powie, że no świetnie, ma pan poziom hormonów w normie. W jakiej normie? No jak na swój wiek. Ma pan sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat, hormony są w normie, jak na ten wiek. Tyle tylko, że w pewnym wieku w normie będzie trumna. Jakoś, no, nie jestem fanem. Jak już doczekać do tej drewnianej skrzynki, to nie zgnuśniały, z demencją, z demencją i w ogóle ze, z tymi wszystkimi problemami, tylko jeżeli już tam trafić, to w pełni sprawny, w wieku takim, że już naprawdę przeżyło się wszystko i e, jakby nic nie jest już nas w stanie zaskoczyć. E, i trafiamy tam szybko, bezboleśnie Najlepiej po udanym stosunku z młodą, zupełnie nam nieznaną kobietą. Także takie, takie jest moje zdanie. Eee, także tak, po pierwsze zrobić te badania, e, badania krwi, hematokryt, poziom hormonów płciowych, ale nie czy są w normie, czy nie są, tylko dokładnie. Plus markery nowotworowe też ważne. No i wtedy możemy coś tam działać. Są peptydy, które regenerują neurony w mózgu, są preparaty, które uzupełniają neuroprzekaźniki. Przy Parkinsonie jest na przykład to L-dopa. Staram się jakoś to w miarę prosto, jak dla chłopa z warzywniaka, bez e, wdawania się w jakieś e, naukowe badania, czy przytaczanie jakichś tego typu rzeczy. E, bo jak, bo jak idziecie do lekarza, lekarz wam wypisuje całe mnóstwo różnych prochów i żaden z was się nie zapyta, czemu to, czemu tak, jak działa to, jak działa tamto. I dziewięćdziesiąt pięć procent osób wywala ulotkę i bierze według wskazań lekarza, nie zastanawiając się nad tym, co to jest, po co to jest, jak to działa, jakie ma skutki uboczne. Po prostu najnormalniej w świecie ufacie lekarzowi, więc zaufajcie mi. W dalszej części filmiku przedstawię, e, można powiedzieć, takie podstawowe zestawy, chociaż dla niektórych to będzie się wydawało, że jest tego trochę dużo i że to może drogo kosztować, ale zastanówcie się, ile, ile wydajecie pieniędzy na inne zbędne pierdoły, więc chyba warto trochę zainwestować w zdrowie i, i no, poczuć się o dwadzieścia trzydzieści lat młodziej.
Dobra, przy tej leniwej niedzieli prosto z łóżka lecimy dalej z tematem, jak się zestarzyć w miarę fajnie i uniknąć jakichś tam chorób cywilizacyjnych, o ile się to uda. E, zacznijmy tak, badania, tutaj zerkam sobie na notatki. E, krew, mocz, poziom cholesterolu, hematokryt, żeby krew nie była za gęsta, jak sobie tam radzimy z cukrem, hormony płciowe, tylko tak, żeby były dokładnie wyznaczone, ciśnienie warto zbadać, markery nowotworowe. Jak to mamy już poogarniane i jest wszystko w miarę, to tak, hormonalna terapia zastępcza. Mniej więcej od, nie, już nie pamiętam dokładnie, od trzydziestego, trzydziestego piątego roku życia poziom naszych hormonów opada. Testosteron, hormon wzrostu, stopniowo to się zmniejsza. Na początku jest to niezauważalne, już, a po czterdziestce już coraz bardziej, coraz bardziej. Testosteron poza, tak, jakby od, poza tym, że jest odpowiedzialny za, za e, męskie cechy płciowe, również e, je, je, przy, po tym jak już zacznie spadać, e, jest też odpowiedzialny za w pewnym stopniu za i otyłość, cukrzycę, odwapnienie kości, choroby u, układu krążenia. Więc lepiej tego nie, nie bagatelizować. Hormon wzrostu, zwany hormonem młodości, mówi samo przez się. Czemu te hormony opadają w tym wieku? Wynika to z naszego ewolucyjnego dostosowania, kiedy to się wszystko wykształcało. Średnia długość życia spowodowana tym, że albo nas coś zeżarło, albo w jakiś tam inny sposób. Ten, no ta średnia długość życia była około czterdzieści, czterdzieści z groszem, więc ten nasz układ hormonalny po prostu działa tylko do tej pory. Nie, nie, nie było potrzeby, żeby działał dłużej. Teraz średnia długość życia to siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i, i, i w górkę. E, więc trzeba uzupełnić, warto uzupełnić te hormony ze względów zdrowotnych. E, dodałem, żeby nie było tak, że wracasz z pracy, e, opracujesz sobie obiad i przysypiasz oglądając jaka to melodia czy inne pierdoły, a generalnie jesteś spiczniały i no nie jesteś już tym facetem, którym byłeś kiedyś. Mm. W notatki sobie luknę. Tak. E, można się udać do, do kliniki. W Polsce już się zaczęły pojawiać kliniki, e, które się zajmują e, dokładnie tym, więc tam będą specjaliści, e, którzy to załatwią sprawę. Mm. Można, oczywiście bardzo polecam dokształcić się samemu w tym zakresie. E, pogrzebać w internecie. Teraz są takie możliwości, że no naprawdę można się nauczyć i, i sobie samemu dużo rzeczy ogarnąć. E, w każdym razie, no tak według mnie warto by było już tam po tym czterdziestym roku życia dorzucać sobie odrobinkę testosteronu. E, nawet nie, nie mówię tu o, o, o trenujących osobach, o, o, o zwykłym Kowalskim, mm, żyjącym zwykłym, normalnym życiem, spłacającym kredyt, którego się nie da spłacić przez następne trzy pokolenia i tak dalej. E, dawki dobiera się indywidualnie, ale można jakoś też uogólnić, że powiedzmy te dwieście miligramów testosteronu na tydzień byłoby spoko. Co do hormonu wzrostu, można sobie kupić hormon wzrostu i stosować go. Oczywiście bardzo fajnie, wszystko super. Ciut droga impreza, plus, znaczy minus jest to, że trzeba podawać raz, dwa razy dziennie, więc jest to dosyć upierdliwe. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, to wszystko poszło naprzód, są też preparaty, które zmuszają nasz organizm do wytworzenia swojego hormonu wzrostu poprzez różne mechanizmy, których nie będę teraz poruszał. Jednym z tych preparatów jest C J C z D A C. I to dokładnie mówię z D A C, bo on ma dosyć długi okres półtrwania i wystarczy jeden mały zastrzyk raz na tydzień i mamy z bani, czyli jeżeli użyjemy długiego estru testosteronu, można raz na dwa tygodnie, raz na tydzień to C J C i mamy z bani, nie trzeba się codziennie szprycować. Teraz tak, sprawa tych demencji, Parkinsonów, Alzheimerów i tych innych. A mała anegdotka, facet chorujący na Alzheimera, dla tych co nie abla, to no, kłopoty z pamięcią. On miał tak daleko posunięte kłopo-, tą, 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 te kłopoty z pamięcią, że zapomniał, że ma Alzheimera i wyzdrowiał.
Z tej okazji też taki mały suchar. Dziadek się pyta Jasia: Jasiu, Jasiu, jak nazywa się ten Niemiec, co mi ciągle wszystko dziś chowa? Alzheimer, dziadku. Eee, większość tego jest spowodowane e, po prostu obumieraniem neuronów i tak dalej, i tak dalej. Jak już mówiłem, dwudziesty pierwszy wiek, to wszystko poszło naprzód. Mamy Semax, Selank, B P C sto pięćdziesiąt siedem, Semax i Selank są to produkty w sprayu do nosa, czyli jakby bardzo łatwe w podawaniu. Jeden powoduje z-, zwiększenie koncentracji, e, możliwości na, nauki, przyswajania wiedzy i tak dalej. Drugi natomiast regeneruje mm, e, uszkodzone neurony w mózgu. E, któryś tam z nich był e, nawet z, z dużym, z tym, e, z dużym powodzeniem stosowany u, u ludzi po udarach mózgu, przywracającym, że przywracało im tam jaką, jaką taką, e, e, no, że mogli w miarę normalnie żyć. B P C sto pięćdziesiąt siedem, e, Body Protective Compound, działa na cały organizm, przyspiesza regenerację kontuzji, złamań i wszelkiego tego ten, jak również e, pomaga w regeneracji płatu czołowego. Także uważam, że jest to też środek, który powinno się stosować w miarę finansowych możliwości praktycznie cały czas. Dobra, teraz neuroprzekaźniki. Nie będę się zagłębiał co, który tam i jak. E, będzie wrzucone zdjęcie. E, tak, L-dopa. Przymusowo na mur beton koniecznie, jak najbardziej. Alfa G P C. On robi coś tam, coś tam. Nie pamiętam dokładnie wszystkich tych badań i tak dalej. Też koniecznie. E, GABA, tak jak, tak jak wyżej. Mm, Fenibut. Fenibut, dłuższa historia, zaprojektowany e, u ruskich jako pomoc w leczeniu uzależnień.
Ale właśnie też reguluje funkcję mózgu. Ja tu po, z mojej strony mogę podpowiedzieć preparacik Feni Plus, który oprócz fenibutu zawiera również pięć H T P, które też jest prekursorem jakiegoś tam neuroprzekaźnika, plus ma dosyć bogaty skład, naprawdę warty stosowania. I pomimo, że no, kosztuje to parę złotych i przeciętnego polskiego emeryta nie stać, dlatego te filmiki są dla e, bogatych emerytów. Zapraszam do współpracy. E, nie ma to jak się w wieku sześćdziesięciu siedemdziesięciu lat poczuć jako jak trzydziesto-czterdziestolatek. Co my tu jeszcze mamy? A, e, kompleks witaminy B, e, Rutina C A Max, Preventic, czyli wyciąg z wątroby rekina i czosnku plus witamina D. E, wspomagają układ immunologiczny, wiadomo jaka jest sytuacja, jaka jest, ale układ immunologiczny też zwalcza nieprawidłowo tworzące się komórki. E, nieprawidłowo tworząca się komórka może przekształcić się w... I tutaj jest też taki mały dowcip. Pacjent u lekarza i lekarz mówi, że ma pan łaka. Łaka? Łaka. Łaka? Łaka makafon. No cóż, yy, tak, na oddziale nowotworowym to, to podobno najlepszy dowcip świata. No i ten lekarz mówi, e, musi pan brać te tabletki mm, do końca życia. On tak patrzy, ale w tym opakowaniu są tylko trzy tabletki. No i to jest właśnie ta zła wiadomość. E, ostatni z preparacików, który sobie tutaj zapisałem, powinien być nieco wyżej, e, tyczące się e, przerostu prostaty. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam. Saw Palmetto, jest to jakieś tam ziółko, czy wyciąg z ziółka, e, który tam zapobiega przekształcaniu się e, e, powiedzmy testosteronu, czy pochodnych testosteronu do, do, do takich rzeczy, które będą powodowały przerost i uważam, że tak jak Akard, e, tak samo to powyżej czterdziestego roku życia powinno być jakby w codziennej suplementacji, tak samo jak e, Neomag Cardio.